Witam. Przeglądając internet natrafiłem na dwa ciekawe filmy. Filmy są z tego samego kanału. Nie wiem, czy wszystkie będą takie warte uwagi, ale te dwa na pewno są warte uwagi.
Tak, kochanie.
Co do cholery to jest drabinka R2R?
O Boże, czy nie
Dość ładnie jest tu pokazane, jak działa taka drabinka, jakie problemy powstają, jak je likwidować, czy tam niwelować. To jest odcinek 8, więc łatwo się zorientować, że było jeszcze 7. Nie widziałem ich, ale patrząc na ten, mogę śmiało stwierdzić, że powinny być ciekawe. Te filmy mają charakter edukacyjny, bo raczej nikt nie będzie budował przetworników, że tak powiem, na piechotę, pomijając pewne specyficzne sytuacje, jak na przykład proste układy kart graficznych, gdzie pchanie kosztownego przetwornika, raczej przetworników, jest bez sensu, a potrzebujemy uzyskać nie 8, nie 6, a na przykład 2 bity na kolor, 2-3 bity. To wiedza, która tu jest, bardzo się przydaje. Drugi z fajnych filmów
Kiedy przełączam układ w tryb próbkowania, sygnał wyjściowy na niebieskim mierniku podąża za sygnałem i wycieka około miliola na sekundę.
jest o układzie samplującym i przytrzymującym. Tak. Sample and hold. Tu jest wykorzystany tak w nietypowy sposób na wyjściu przetwornika CA. A raczej tak się nie robi. Zamiast kombinować w ten sposób dane cyfrowe na przetworniku przepuszcza się przez zatrzask i wtedy wszystkie 8 bitów będą równocześnie 8, no ile by ich nie było, będą przełączane, nie ma problemów, o których w poprzednim filmie autor wspomina i to pokazuje, że ten problem został zlikwidowany.
Te układy samplujące są używane w przetwornikach AC, bo zwykle w większości przetworników jest wymóg, aby w czasie przetwarzania nie zmieniało się napięcie na wejściu. Wyjątek jest w wypadku przetwornika flash, ale to są raczej rzadko używane przetworniki, no chyba że ktoś buduje coś bardzo szybkiego jak oscyloskop. Najczęściej są to przetworniki kolejnych przybliżeń i tam zmiana tego napięcia w trakcie przetwarzania powoduje błędy. I taki układ samplujący załatwia sprawę. Ale no, nikt raczej nie buduje przetworników na piechotę, kupuje gotowe. Warto jednak wiedzieć, jak to jest zbudowane, jak działa, jakie ma ograniczenia, bo może ta wiedza się przydać czasami. Zachęcam do obejrzenia tych filmów. O, tu o łapce w górę zapomniałem. Myślę, że to jest kanał tak ciekawy jak kanał Piotra Góreckiego. Także zachęcam. Pozdrawiam i do usłyszenia.